Hej, siemanko, z tej strony Patryk zero cztery zero cztery zero siedem i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii The Flame in the Flood. Em, zobaczmy, jakie mamy tutaj zadania. Ostatnio mocno ulepszyliśmy sobie naszą tratwę, więc nasz ekwipunek trochę się i poszerzył, i pomniejszył też, bo mamy mniej trochę rzeczy przez to ulepszenie. Ja bym chciał zobaczyć, czy mogę sobie stworzyć strzałę jakąś. Mogę. To od razu tworzymy jak najwięcej się da. Mm, w razie czego wezmę sobie skażone mięso jedno. I teraz tak, to mam, to mam, dobra. Odłożę sobie może coś tutaj na dół, co nam się nie przyda. Na przykład tak jak to. Tak jak na przykład... Um, może sobie zjemy to mięso? Ok. I teraz tak, jakie mamy zadania? Odwiedź sklep z narzędziami. dziesięć juki. Mamy sidła zrobić. A te sidła jak się robiło? Jeszcze raz spojrzę. Mm. Te sidła są tutaj. Dwa plecione sznury. No to zrobimy to od razu. O, od razu to zrobię i będę miał... O nie, nie, nie. Zawsze to samo robię. No. Muszę się nauczyć, żeby czekać, co mi się tutaj ustawi. O, dobra. Sidło. Super. Czy ja to będę miał tutaj? Mam to wszystko tutaj, dobra. Drzewko tutaj mamy. Trzeba uważać na węże, dziki, dziki. Eee... Pałek wodnych sobie trochę zbierzemy może, bo mamy mało już z tego co pamiętam. A mogą nam się przydać. Tutaj mamy te takie ciernie, w które nie chcemy raczej wchodzić. I tu mamy wilka. I robimy od razu tak. Hop, hop. I niech on się zajmie z tym mięsem. A my sobie tu pozbieramy rzeczy. Jak on sobie to tam je. Przyborów do szycia mamy dużo, więc super. Bierni sobie weźmiemy, bo to nam da trujące mięso. Dziki czosnek też weźmiemy. No i to bierzemy oczywiście, to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Mm. Dobra, lecimy dalej chyba. Tylko się jeszcze tutaj napiję. Hop. Napij się, ok.
I lecimy dalej naszą tratwą. Chyba się też prześpię, bo mamy dosyć mało snu. Kurtka z dzika. Okej. Śpi. Trzy go... Dwie, dwie godziny niech będą. Mam nadzieję, że nie będzie padać. Nie pada. No dobra, odpływamy. Płyniemy w takim razie do dziczy. O kurczę, ale nam zasłoniło ekran. Mam nadzieję, że znowu się film tutaj nie zbaguje ani nic i nie będę musiał znowu naprawiać dźwięku. Nowy cel, król dzików. Co? Połóż kres rządom króla dzików. To jest jakiś król dzików na tej wyspie, czy co? Ej, no teraz się zacząłem trochę bać. Teraz, teraz mnie trochę przestraszyli. Pusto tutaj. Czy ja mam jakieś kołki, czy coś to mogę zrobić w takim razie? Zobaczymy, czy co tu będzie, ale... Trochę się boję teraz tutaj chodzić. Uuu, to jest jakiś duży dzik! <laughs> Zostaw mnie, nie! Jakiś gigantyczny dzik mnie goni. O, ja nie mogę. Co to było w ogóle? No w takim razie szukamy kołków. Trzy plecione sznury. No dobra. Na szczęście nazbieram sobie trochę tych pałek wodnych i teraz mogę robić plecia... plecione sznury, powiedziałem. Boję się tego dzika, słuchajcie. On tu na mnie czekał. Czekajcie, muszę go jakoś wyminąć i wrócić do tratwy. Ja pierdzielę, musimy go zabić. Ale jak? Wchodzę, rozstawiam pułapkę i uciekam. Chyba że będzie tak blisko. Ej, no nie! Jak jest tak blisko, no to jak ja mam go rozwalić? No co ja mam teraz zrobić? Dobra, musimy... Spokojnie, nie widzi mnie. Dobra, teraz musimy zrobić tak, żeby on to w to wbiegł po prostu.
O. Chodź tu. On jest jakiś mądry ten dzik. No wejdź w tą pułapkę. W takim razie strzelę sobie do niego. Cyk. Ale wyrwał. Lecimy, druga strzała. Cyk. Ale jeszcze żyje. Zbuduję ją trochę dalej. Dobra, taktycznie, taktycznie. Chodź tu, dziku. No wejdź w to, wejdź. No wejdź w tą pułapkę. Jest! No co? Jeszcze żyje? To są jakieś jaja. Robię drugą pułapkę. O ile mnie będzie na to stać. Nie stać mnie na drugą pułapkę. Jak ja mam go zabić? Najchętniej bym wziął ten nóż, który mam tutaj i go dziagnął, ale nie mam jak. Jak ja mam to zrobić? No nie mam tyle rzeczy, żeby go zabić. Muszę drzewka jakieś zebrać. Czekajcie. Ja to zrobię, spokojnie. Tylko zbierzemy. Dobra, dobra. Musimy robić uniki i zebrać drzewka. Spokojnie, uda nam się, uda nam się. Chciałem przeszukać to auto tutaj, więc poczekamy, aż on zszarżuje. Szybko szukaj. Anuluj. On szarżuje, teraz sobie szybciej przeszukamy to. Alkohol bierzemy. Nie mam jak go zabić. Nie mam jak, po prostu nie mam jak. Chociaż bardzo, bardzo bym chciał. Nie mam jak. Nie mam, nie wiem jak to w ogóle nie użyło mnie, ale nie mam jak zrobić ani pułapki, ani strzał, ani nic. Ech. Mam za mało drzewek. Mało piór. Mało wszystkiego. No dobra, nie walczymy z nim w takim razie, niestety. Zabrałem wszystko, co miałem i odpływamy chyba.
Chociaż bardzo chciałbym go zabić, no to niestety nie mam jak. Czy dopłynę do tego miejsca? Dopłynę. Dobra. Oho. No, ja mam nadzieję, że takich błędów więcej nie będzie. Tylko że taki błąd mnie stresuje, że dźwięk się zniszczy i... Albo jeszcze grę wywali, albo coś, no nie wiem. Będę zbierał wszystko, słuchajcie, bo okazuje się, że wszystko się przydaje. Kiedyś nie zbierałem drzewek i teraz by się przydały. Dobra, tyle starczy chyba. Morwę nie chcę, nie ma szans, to jest tylko do jedzenia. To są króliki czy mrówki? Nie wiem. To jest coś? Zadanie. Docker. Zbierz, nie mamy nic, bo nie robimy zadań, no. Docker. Odwiedź przystań, to jedyne miejsce, gdzie możesz naprawić uszkodzoną łódź. No dobra, no to to będzie proste. Ja bym się tu przespał do rana może. Może króliki wyjdą albo... O! No i takie coś jest superanckie. Dawaj mi to piórko. Piórko się przyda do strzału. Ekwipunek pełny. A no tak. W takim razie zostaje sidła może już w tym momencie. To powinny być norki królików, więc... O! Ej, no nie, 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 nie. Zostaw. Przestań iść w tą stronę, nie. <laughs> O, dobra, naprawiłem. I to tyle? Nie muszę zostawiać, tak? No to świetnie. Nie, zostawimy sobie, słuchajcie, tą pułapkę. Um, zostawimy sobie ją. Bo skóra królika nam się przyda akurat. Zbierzemy sobie tutaj to. Jak to ekwipunek pełny, no. Biegnę do naszej łodzi w takim razie. Sól wędruje tutaj.
Pałki wodne. Zrobiłem tutaj. To tutaj. To tutaj. To tutaj. To tu. To tu. To tu. To raczej nie. Dobra, to chyba wszystko. Prześpię się tutaj. Śpi. Jednak nie będę spał. Żartowałem. Opuść tratwę. Co tu się dzieje? Nie ogarniam czasem tej gry po prostu. Już tutaj przeszukać sobie coś. Stare drewno bierzemy. Stół warsztatowy. Czy coś nam tutaj da to? Strzała na pewno robimy. Potrzebujemy zestaw do skóry, a zestaw do skóry się robi ze skóry królika. A królika złapaliśmy. Żartowałem. Tak naprawdę to, to nie. Złapaliśmy! Let's go! Zajęcze rękawiczki. Zestrzelę jeszcze jednego. No, trafiłem jakiegoś. Zajęcze spodnie, zajęcze rzeczy, ale totalnie mnie to nie interesuje. Bo idziemy sobie do stołu warsztatowego. Robimy zestawy do szycia. Torbę możemy zrobić. No i to jest coś, co ja bym chciał. Tylko czy robimy sobie torbę, czy robimy sobie ubranie. Ubranie nam w sumie aż tak nie jest potrzebne. W ogóle mogę robić kurtkę z wilka? Nie mogę, bo to musiał dwie. Nie, robimy torbę, słuchajcie. Torba nam się o wiele bardziej przyda. Torba. No i teraz to można żyć. No właśnie. To nam zmienia całą postać rzeczy. Wszystko nam to zmienia. Dobra. Lecimy. Mega fajnie, mega fajnie, że to znaleźliśmy. A teraz idę sobie płynąć łódką. Superancko. Mam nadzieję w ogóle, że niedługo będziemy mieli jakiś etap kolejny, piąty czy coś. Przydałoby się też odkryć tą stację do naprawy łodzi, bo mamy trochę rzeczy do tego.
Dobra, udało nam się wszystko ominąć. Trochę skupienia to wymaga czasem. Mm, ominę ten las chyba. Omijam ten las, omijam ten las, nie mam energii. O, dobra. Gdybym nie ominął tego lasu, to bym nie dotarł tutaj. Albo las, albo to, ale wybiorę to. To nie dosyć, że nam daje zadanie. Docker. Zobaczmy, co będziemy mogli sobie zrobić jeszcze w tej tratwie. Eee... Silnik do tratwy raczej nie. Kuchenka, wytrzymała ratwa, e, tratwa. Albo to. Co jest najtańsze? Wytrzymała rama tratwy jest najtańsza. Zobaczymy, czy w ogóle możemy cokolwiek z tego skraftować. Możemy skraftować tylko jedne. To i dwa T. A czy mamy cokolwiek? Nie mamy niczego, czyli i tak i tak nic nie skraftujemy. Więc po prostu chyba... Mm, zrobię to. Naprawię nam tratwę. Poważne naprawy. sto procent życia. No i płyniemy. Niestety nic nie ulepszymy, ale no trudno. Myślę, że z takimi ulepszeniami, jakie teraz mamy, to na spokojnie byśmy mogli przejść całą grę. Więc płyniemy tędy sobie. Burza się zaczyna kolejna. Niestety. Kolba kukurydzy. O! Dawno kukurydzy nie mieliśmy. Często można znaleźć alkohol monopolowy. Mhm. Drzewka. Jak najwięcej mi tego dajcie. Mleczów? Czy potrzebujemy mleczy? Potrzebujemy mleczy. Oj, bardzo potrzebujemy mleczy. Nie mam już w ogóle naparów z mleczu. Więc trochę słabo. Trzy wilki. O, normalne, normalne. Jakieś randomowe wilki tu są. A, czy ja mogę zrobić na nich pułapkę? Mogę jedną. No dobra. Czy mógłbym zrobić kołki jeszcze? Bo na kołki chyba one też umierają.
Mogę zrobić tylko jedne. Dobra. To robię w takim razie. Czemu nie? Dwa wilki z głowy. Mhm. No to nie był dobry pomysł. Te wilki są... Ruszaj się, ruszaj się, ruszaj się, biegnij, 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 biegnij. Na tratwę. Aha, to był mega słaby pomysł. Bandaże zrobimy na pewno. Mamy pełno tych rzeczy tutaj do robienia bandaży. Nie. Czekajcie, ja nie chcę marnować tutaj tego. Bandaży użyj. Może w ekwipunku ich użyjemy, co? Tak będzie łatwiej. Jeden wilk leży kolejny. Dobra. Bielm, muszę zebrać bielm. Co jest? One walczą ze sobą. Szybko, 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 rób to mięso. Rób to mięso, zanim oni cię tu... Dzik przegra, na pewno dzik przegra. Wilk o wiele częściej trafia. Ja muszę zrobić kolejny bandaż. No dawaj, dawać. Zjem sobie coś może. Ten napar z mleczu. Jakiś czosnek. Zjem wszystkie chyba. Spożyj wszystko. No i zabijacie się czy nie? Są tacy dobry w robieniu uników, nie? Tacy dobrzy są. W ogóle zero, oni się nie trafiają w ogóle.
Cóż za walka, naprawdę. Dobrze, no zabijcie się nareszcie, no. Ile można? Ja w tym czasie sobie zbiorę może te wilki. Alkohol. Szmaty, okej, juka. Weźmiemy jukę. Drzewko ważne teraz. Trzeba wziąć. Już łaskawie się zabiliście? Ja pier... Dziele, no. <laughs> Haha, w środku walki sobie postanowił zjeść, a ten se ucieka. Oni już nie walczą, no właśnie. No. Spierdzielam stąd. Napełnię kubek może. Słoik, nie kubek, no właśnie. Co ja mam? Jaki kubek w ogóle? Pusto, dobra. To jest słoik wody tutaj. Czy ja mam jakiś filtr? Nie mam żadnego filtru do wody. Teraz tak. To zjemy. Dobra. Zjedz! Mamy osiągnięcie, żeby zjeść każdy typ rośliny, ale śmiesznie. Tego się nie spodziewałem. Niestety, ale mamy za mało rzeczy do walki. Oj, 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 oj. Nowa lokacja, Dolina Zimnego Źródła! Region szósty z dziesięciu, super! Mamy kolejny region. I mamy złe ubranie od razu. Płyniemy sobie tędy pod mostem. No i to jest pierwsza lepsza lokacja, więc do niej płyniemy.
Ale w rogu jest śmiesznie. Dobra. Co to zaopatrzeniowa, benzyna stalowa, to szmaty, drewno, narzędzia. Ale to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Tylko sprawdzę, o kurde. Faktycznie dolina zimnej wody, zimnego źródła. Mega zimno tu jest. A więc tak, w kolejnym odcinku będziemy musieli sobie pozbierać wiele, wiele, wiele rzeczy. A na razie będę się z wami żegnał. A więc trzymajcie się. No i cześć.